Witam Państwa. Dziś gościem telewizji Zabrze jest Pani Helena Budzanowska, pełnomocnik prezydenta miasta Zabrze do spraw osób niepełnosprawnych. Witam Panią serdecznie.
Witam serdecznie. Dzień dobry Państwu.
Pani pełnomocnik, miesiąc maj to taki miesiąc, który zwraca w sposób szczególny naszą uwagę na problemy osób niepełnosprawnych. Niedawno obchodziliśmy Dzień Godności i walki z dyskryminacją osób niepełnosprawnych, a Pani jest tą osobą, która na co dzień zajmuje się wieloma problemami osób niepełnosprawnych. Jakie to są najczęściej problemy?
Najprzeróżniejsze, myślę, począwszy od dnia codziennego, poprzez edukację, zdrowie, rehabilitację. To wszystko, co tak naprawdę służy rodzinom, służy osobom niepełnosprawnym w codziennym funkcjonowaniu. No my tutaj w ramach zadań powiatów realizowanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizujemy szereg zadań wspierających i rodziny, i indywidualnie osoby niepełnosprawne w zakresie likwidacji barier architektonicznych, technicznych w komunikowaniu się, turnusów rehabilitacyjnych. No i również w ramach współpracy z organizacjami pozarządowymi zlecamy zadania organizacjom, które zrzeszają osoby niepełnosprawne i one realizują różnego rodzaju projekty skierowane do osób niepełnosprawnych, do ich rodzin. No mogę tutaj przytoczyć świetlice terapeutyczne, jakie są na terenie naszego miasta, działające na rzecz osób niepełnosprawnych, dorosłych już absolwentów, osób niepełnosprawnych intelektualnie. I te świetlice pozwalają na kontynuację dalszej tutaj edukacji, dalszego rozwoju już po zakończeniu zespołu szkół dla osób, które jakby nie mają możliwości przejścia czy na otwarty rynek pracy, czy kontynuowania dalej nauki, no ze względu właśnie na swoją niepełnosprawność.
Takich organizacji w Zabrzu jest znacznie więcej, bo to nie tylko świetlice wspomniane przez Panią, ale są to również inne organizacje i stowarzyszenia. Zresztą warto też przy tej okazji powiedzieć, że już na poziomie takiej wczesnej edukacji tworzą się stowarzyszenia, których działalność jest skoncentrowana wokół osób niepełnosprawnych, ale już właśnie na etapie przedszkola czy też szkoły podstawowej.
Tak, jak najbardziej. Tutaj mówimy i o dzieciach, ale też mówimy o osobach dorosłych, które dawno już mają edukację za sobą, ale zrzeszają pewnego rodzaju tutaj osoby, które mają pewnego rodzaju niepełnosprawności, czy Stowarzyszenie Amazonek, czy osoby laryngektomowane, czy osoby niesłyszące. No i tutaj na przykład w odniesieniu do osób niesłyszących jest również też świetlica prowadzona, również właśnie dla dzieci, dla rodziców, gdzie można, czy rodzice mogą się nauczyć tutaj języka migowego.
żeby mogli porozumiewać się ze swoim dzieckiem. No, ten wachlarz jest przeogromny, moglibyśmy tutaj rzeczywiście poświęcić bardzo dużo czasu. Niemniej wszystkie te stowarzyszenia działają na zasadzie współpracy miasta. Także my tutaj jak możemy, tak wspomagamy. No nie tylko budżetowo, ale też mamy Centrum Organizacji Pozarządowych i tam organizacje, które mają swoją siedzibę, no w ramach istniejącego Centrum Organizacji Pozarządowych mogą organizować różnego rodzaju spotkania, warsztaty i tutaj sala jest udostępniona bezpłatnie, co myślę, że też jest dużą ulgą dla tych organizacji.
Nie bez znaczenia.
Tak.
Pani pełnomocnik, do tej pory osoba niepełnosprawna kojarzyła nam się z osobą poruszającą się na przykład na wózku inwalidzkim i taką osobą, która większość czasu spędza jednak w domu, w zamkniętych czterech ścianach. No, ten wizerunek już zupełnie się zmienił, tak można by rzec. Coraz częściej takie osoby spotykamy po prostu na ulicach, spotykamy w różnych miejscach. Te osoby biorą aktywny udział w życiu miasta. Proszę powiedzieć, jak Pani ocenia jakby tę zmianę, tę bardzo korzystną zmianę?
To znaczy zauważyłam, że same osoby niepełnosprawne wzięły sprawy w swoje ręce i zaczęły wychodzić do społeczeństwa, zaczęły po prostu funkcjonować w tym społeczeństwie. Rzeczywiście przestaje to już być tematem tabu, że w rodzinie jest osoba niepełnosprawna. I też społeczeństwo obeznaje się z wizerunkiem osoby może nieco inaczej funkcjonującej, ale jednak pełnoprawnej, jednak mieszkańca Zabrza, no, na zasadzie równości szans. Ale też myślę, że tutaj programy pomocowe Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, głównie właśnie skierowane do osób niepełnosprawnych ruchowo, w ramach aktywnego samorządu właśnie nasze miasto też realizuje ten program, mogą otrzymać no, najnowszej generacji sprzęt służący do poruszania, tudzież i wózki o napędzie elektrycznym, prawda, akumulatorowym. I to daje też pewną swobodę, że no, można jednak być w markecie, prawda, bo też już tych barier tam nie ma, samodzielnie zrobić zakupy. Myślę, że to też właśnie dużo dało, że te osoby mają narzędzia do tego, żeby mogły czuć się rzeczywiście swobodnie.
A jak jest z rynkiem pracy? To znaczy, czy pracodawcy coraz chętniej zatrudniają w swoich przedsiębiorstwach osoby niepełnosprawne?
Myślę, że tak, aczkolwiek nie jest to jeszcze to Co miałoby być. Ale patrząc ogólnie na sytuację osób, które poszukują pracy, czy bezrobotnych, pełnosprawnych, czy niepełnosprawnych, prawda jest taka, że ciężko jest otrzymać dobrą pracę. No tutaj dodatkowo rzeczywiście jeszcze jest ten czynnik niepełnosprawności. Powiatowy Urząd Pracy organizuje szereg warsztatów dla pracodawców, no, żeby też mogli dowiedzieć się nie tylko o korzyściach, bo tutaj zatrudnienie osoby i myśląc tylko o korzyściach, no to niestety myślę, że nie jest to droga do tego, aby taki pracownik dobrze czuł się w takim zakładzie. Tu jeszcze potrzebny jest klimat, tu potrzebne są jeszcze osoby, które rzeczywiście przyjmą tą osobę na równych warunkach. No, szereg jakby tutaj działań się na to składa. Niemniej pracodawcy coraz chętniej zatrudniają osoby niepełnosprawne.
Właściwie to, o czym Pani mówi, tutaj bardzo duże znaczenie w takim codziennym życiu osób niepełnosprawnych ma też integracja z osobami zdrowymi. I to także na każdym poziomie, czy w szkole, czy w zakładzie pracy, czy po prostu na wycieczce organizowanej przez stowarzyszenie. Właśnie szereg tych działań ma taki charakter integracyjny, prawda? Chodzi o to, żeby umieć się znaleźć w określonej sytuacji, przyjąć taką osobę niepełnosprawną.
Tak, pani redaktor, słusznie pani powiedziała, przyjąć taką osobę. Czyli nie tworzymy w tej chwili środowiska dla osób pełnosprawnych, dla osób niepełnosprawnych. Rzeczywiście to środowisko otwarte przyjmuje tą osobę niepełnosprawną do siebie na równych warunkach. No wtedy możemy tutaj mówić o pełnej integracji, jeśli ta osoba uważana jest za pełnowartościową, no bo jeśli jest osoba na wózku, tak naprawdę ten wózek zastępuje jej nogi, no ale no co poza tym, no czym się różni? No niczym się nie różni.
Mhm. Proszę powiedzieć, w najbliższym czasie, jakiego rodzaju imprezy są organizowane w mieście właśnie z myślą o osobach niepełnosprawnych? Czy możemy tutaj coś zarekomendować?
Tak, jak najbardziej możemy tutaj zarekomendować 20 maja Zespół Szkół nr 40 wspólnie ze Stowarzyszeniem Nasza Szkoła, Nasz Dom organizuje cykliczną konferencję o autyzmie. I tutaj o tyle jest to takie bardzo doświadczające, bo udział w konferencji biorą również rodzice, ale nie tylko na zasadzie uczestnictwa, ale również przedstawienia tu swoich sposobów na życie z dzieckiem, które ma autyzm.
Mhm.
I to myślę, takie te wskazówki bardzo cenne są. Także tutaj serdecznie zapraszam na konferencję 20 maja. Będzie ona w restauracji Beskid. Oprócz tego, że będzie to konferencja, również będą stoiska informacyjne dla rodziców, dla osób, które będą chętne skorzystać, czyli Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Oczywiście nasze miasto wystawia się z rodzinką na 5+, bo to też jest ważne. Zespół do spraw orzekania o niepełnosprawności, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. Także też będziemy służyć tutaj poradą rodzicom i osobom chętnym.
Myślę, że szczegółowe informacje na pewno będzie można znaleźć na stronie internetowej chociażby Urzędu Miejskiego w Zabrzu.
Jak najbardziej.
Ale Pani pełnomocnik, tak na zakończenie naszej rozmowy rozpoczęłyśmy od tego, że niedawno mówiliśmy, było święto, był dzień dedykowany osobom niepełnosprawnym i walce z dyskryminacją tych osób. Czy Pani zdaniem, czy w Pani działalności, czy w Pani pracy spotyka się Pani jeszcze właśnie z taką dyskryminacją osób niepełnosprawnych? Czy zdarza się?
Znaczy, na pewno zdarza się, aczkolwiek ja bardzo nie lubię słowa walka, bo to oznacza <laughs> dla mnie coś negatywnego. Ja bardziej lubię takie słowo integracja, właśnie włączanie się. Oczywiście, że zdarzają się takie sytuacje, no ale myślę, że one też nie wynikają z jakiejś niechęci, w bardzo dużym stopniu wynikają z niewiedzy. Jeśli się czegoś boimy, to unikamy tego, no nie staramy się tutaj jakby zgłębić sedno, czy dowiedzieć się czegokolwiek. Fajnie jest dla niektórych unikać tematu i mówić, że tego tematu nie ma, że to nas nie dotyczy.
Czyli jednak warto postawić nacisk na edukację, na to, by poszerzać swoją wiedzę.
No tak. Na edukację, na edukację. Dokładnie, dokładnie na edukację, na warsztaty, na informacje. Tu między innymi bardzo dziękuję właśnie Państwa telewizji, bo bardzo często pojawiają się różnego rodzaju programy, które edukują, informują, no i integrują i pomagają tym osobom, które są w niewiedzy i uważają, że osoby niepełnosprawne, nie wiem, czy są gorsze, czy po prostu boją się zetknąć z nimi, że coś się niedobrego wydarzy.
I pamiętajmy o tym, że osoby niepełnosprawne to nie tylko te wspomniane zresztą przez nas wcześniej, które poruszają się na wózku, ale także osoby niepełnosprawne intelektualnie.
Tak, ja tutaj w odniesieniu do osób niepełnosprawnych intelektualnie to myślę, że mają bardzo trudno, bo niejednokrotnie działają poprzez swojego pełnomocnika, poprzez swojego opiekuna, no same jakby nie mogący się wypowiedzieć. No tu rzeczywiście kierujmy do osób niepełnosprawnych intelektualnie bardzo prosty przekaz. To są też takie wizualne przekazy typu piktogramy w instytucjach, jeśli się pojawią, bardzo proste. Jeśli rozmawiamy z taką osobą, też używajmy bardzo prostego słownictwa, nieskomplikowanego. Będzie na pewno łatwiejszy ten kontakt wtedy.
Drodzy Państwo, na zakończenie możemy Państwa uwadze oczywiście polecić wszystkie serwisy internetowe i programy, które są poświęcone takim problemom, ale także odsyłamy Państwa do Urzędu Miejskiego, do Wydziału Zdrowia, do Pani Pełnomocnik.
Zapraszam.
Zapraszamy w takim razie do tego kontaktu. Ja Pani dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę, a Państwu dziękujemy już za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.